Do czterech szkół na terenie gminy Koprzywnica trafią laptopy, które udało się zakupić w ramach programu Zdalna Szkoła. Na zakup 32 laptopów przeznaczonych do zdalnego nauczania gmina z Ministerstwa Cyfryzacji otrzymała grant w wysokości 60 tysięcy złotych. Zakupione przez gminę laptopy zostaną uczniom wypożyczone na czas nauki zdalnej. Sprzęt komputerowy trafi do uczniów, których wytypowali wcześniej dyrektorzy poszczególnych szkół. Jak przyznaje burmistrz Koprzywnicy Aleksandra Klubińska, po zakończeniu epidemii sprzęt wróci do szkół i będzie wykorzystywany na lekcjach. Zakupione laptopy gmina przekazała do dwóch szkół samorządowych w Koprzywnicy i Niedźwicach oraz do szkół stowarzyszeniowych w Gnieszowicach i Postronnej.
Dyrektorzy mają największą wiedzę, zrobili sobie taką diagnozę, komu bezwzględnie ten sprzęt jest potrzebny i dyrektorzy będą przekazywali uczniom i on będzie tylko na zasadzie przekazania na czas zdalnej nauki. Po zakończeniu i, że tak powiem, powrocie do normalności ten sprzęt wróci na stan szkoły i będzie potem normalnie wykorzystany podczas lekcji szkolnych.
Z możliwości zakupu komputerowego sprzętu w ramach programu Ministerstwa Cyfryzacji Zdalna Szkoła skorzystały wszystkie samorządy powiatu sandomierskiego. Poseł Marek Kwitek, który uczestniczył w przekazaniu sprzętu, przyznał, że gmina Koprzywnica otrzymała jedno z największych możliwych dofinansowań.
Ministerstwo Cyfryzacji, Ministerstwo Edukacji Narodowej wyszło naprzeciw tym oczekiwaniom, bo rzeczywiście zdalna nauka, zdalna szkoła okazuje się, że będzie trwać dłużej. Nie wszyscy mogli w sposób równy jakby korzystać. Stąd kwestia dofinansowania. Jest to dofinansowanie na poziomie 100%. Miasto gmina Koprzywnica otrzymała tą kwotę najwyższą dla tego typu samorządów. Jest to kwota 60 tysięcy złotych. W skali powiatu to jest to 630 tysięcy. Tu miasto otrzymało 80 tysięcy, natomiast powiat 100 tysięcy i dwie gminy, Wilczyce i Zawichost, po 45 tysięcy, ale jest ważne, że wszystkie nasze gminy z powiatu sandomierskiego skorzystały z tej pomocy, a więc laptopy trafiają do uczniów, trafiają również do nauczycieli, bo tutaj można było wybierać tablet bądź laptop. Kwoty były tylko ustalone, że 3,5 tysiąca maksymalnie na tablet czy komputer, a do 1,5 tysiąca jeśli chodzi o kwestie związane z tabletami. Stąd ja wyrażam radość i dziękuję też pani burmistrz, że podjęła taką decyzję, że trafią te laptopy nie tylko do uczniów w szkołach prowadzonych przez samorząd miasta i gminy Koprzywnica, ale również do szkół stowarzyszeniowych, a więc tu chodzi o równe traktowanie uczeń, czy się uczy w takiej czy innej szkole, powinien korzystać, jeśli jest taka potrzeba.
W powiecie sandomierskim na zakup laptopów w ramach rządowego programu Zdalna Szkoła gminom przekazano 630 tysięcy złotych. Do całego województwa świętokrzyskiego natomiast trafiło na ten cel 7,5 miliona złotych.